Hej, hej, siemano, witam. W pierwszym odcinku, chyba pierwszym, zaraz to teraz widzicie, a to już usuwam. I witam was w pierwszym odcinku. O kurde. Ej, co ja tu robię? Dobra, szybko przelogowanko. Szybciutkie. New game. I będziemy na tego slime'a polować. Adventure Confirm. Dobra. I będziemy polować na szare slimy. 1000 lat świetlnych od Ziemi. Jest planeta For Ranch. I tam są slimy. Dobra. A, szybko, szybko. Dobra. Wsiadam. Grę możecie nabyć już na G2A. Na G2A.com, G2A, jak to tak zwał. I ogólnie, jak będziecie coś słyszeć, jakieś dziwne dźwięki, to się nie przejmujcie. Nagrywam to w domu. I po prostu nie mam możliwości ich wyciszyć. Wyciszyć. No i dzisiaj zrobimy 3 dni. Nie no, z góry przepraszam, że odcinek ma 10 minut, ale po prostu program, na którym nagrywam, nie ma wystarczającej mocy, żeby po prostu zrobić więcej, nie? 14 minut to jest absolutny maks. Więc postaramy się zapolować na slajma. Jednego takiego slajma fajnego. To już się dowiecie w swoim czasie. Teraz sobie biegamy z powrotem na rancho, bo nie chcę, żebyście za dużo tutaj Te. Widzieli na sam początek. Żeby strzelić? Ach, dobra. Tutaj możemy oddać nasze slajmy. Karmimy, proszę bardzo. Ja ogólnie nie pamiętam, gdzie slajmy występują, ale możemy sprzedawać kubki tych naszych slajmów. Więc fajnie. Za to dostajemy pieniądze, więc dobra. Ja bym wziął sobie kilka tych marchewek. Dobra. Wezmę sobie 3 marchewki. I jak znajdziemy złotego slajma, to będzie wow. Nie? I dobra. Zazwyczaj widuję go, jak sobie gram tu. Ale dzisiaj go nie ma. W ogóle slime złoty. Złoty plort jest wart, co tyle mam teraz. Czyli 322. To zależy oczywiście, jak gramy, ale będziemy się starać zdobyć slajma szarego. Szarego slajma. Mamy niebieskie slajmy, które są takie skaliste. O. O! Mamy tabi slajma. Mógłbym w sumie teraz skończyć odcinek, ale nie. Bo chcę jeszcze dzisiaj zdobyć rostru. Rostru, czyli takiego kurczaczka. No koguta, tak. Nie oszukujmy się, jest to kogut. Można też łączyć slajmy. Teraz wam pokażę jedno połączenie. Za chwilę. Cio?
A jednak nie tu. To jednak nie tu. Pewnie mogliście zobaczyć dużego, bardzo dużego slajma. No właśnie. I jego dzisiaj szukamy. To jest wielki tabi. Zobaczcie. Porównajcie sobie takiego małego do takiego dużego. I on je mięso. On raczej marchewek wam nie zje. <gasps> Blueberry! Mamy truskawki. Tutaj. Dobra. Ja bardzo lubię truskawki. Napiszcie w komentarzu, lubię truskawki. Dobra. <clears throat> My idziemy już. O, jest rostru! Szybko wyrzucaj tego slajma. Dobra. To, co chciałem, zdobyłem. No i świetnie. Tak się powinno grać. I to w jeden dzień. Jak nagrywam, jest 20:40. Więc tutaj jest całkiem późno. Pomijając. Teraz złączymy sobie Tabby Slime'a z Pink Slime'em. Tylko on musi żryj to. Zjeść coś. I teraz wystarczy, że jaki... O, no właśnie. O, mamy już dwa. No dobra. Tyle nam na razie wystarczy. Teraz ja sprzedam plorty. Dobra. I tym akcentem przechodzimy, że ja słyszałem, że no właśnie, jak złączymy pink z jakimkolwiek, to on je wszystko.
Teraz się prześpimy. Dobra. I tym wszystkożernym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się i cześć!